Te pieniądze ja składam w origami. Ty po jednej bombie, czerwony jak dynamit. Płonie cały świat, bo każdy stoi za nami. Wyjebałeś się na skład, to licz się z konsekwencjami. Czasy nadeszły takie, w których każdy goni pęgę, w których lepiej oddać macie chuja niż królewnie serce. Poprosi cię o szluga, później będzie chciała więcej. Jak ona nie odbierze, bo roboty pełne ręce. Origami kiedyś w szkole na technice, dzisiaj origami to ja mam jak pliki liczę.
Nitro przesyła dziewięć złotych siedemdziesiąt pięć groszy.
Przypływa tsunami, bo zalewa tą ulicę. Mój ziomek zdrów jak ryba, a nie chory na gruźlicę.
Siema Nitro, kiedy jakieś nowe dresy damskie zrobisz kiedyś odcinek z dostarczaniem paczek osobiście z siedem nol siedem nol?
Moje crew, suko, znów nie masz wjazdu. Nie dospawa na pizdo, wypierdalaj, pakuj mandżur.
Będzie kiedyś taki odcinek.
Jak przypierdolę w lampę, to zatrzęsie się abażur. Gdy jesteśmy na łajbie gotowi do abordażu. Origami, origami, origami. Tu pieniądze nie leżą pod nogami. Origami, origami, origami. Zaglądają szmaty w kieszeń z bilonami. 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 Kieszeń z bilonami.
Henitrozyniak przesyła tysiąc pięćset złotych. Co tam u ciebie, przyjacielu serdeczny?
No, tak. Przyjacielu tylko wtedy, kiedy mam przedłużanego streama i można mi tą przyjaźnią życie uprzykrzyć. Kurwa, wiecie czemu wolałem streamować na Facebooku? Bo przynajmniej nie wiedział, że mam streama, kurwa. <laughs> No ja pierdolę. Ja chcę na High League'a jechać jak coś, nie? Więc mnie zostawcie w spokoju, kurwa. Ale co tam u mnie? Byłem wczoraj, oglądałem Fejma, się wkurwiłem.
Pokaz.
Spoko. Ale jak coś, to istnieje coś takiego jak Messenger, kurwa, nie? Albo numer telefonu.
Pokaż, chcę, chcę obejrzeć. Pokaż, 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 pokaż. No pokaż tylko no.
I R L z High League'a, no i pozew.
No i...
Duży magazynek ma i tłumik, tyle ci powiem.
Co chciałeś zobaczyć?
Ale takie niemoralne propozycje to po służbie, proszę.
Co chciałeś zobaczyć?
Chciałem tylko zobaczyć, jak wygląda, bo...
Ale co?
Dowód.
Powiem dla pana adwokata, adwokata tak.
Bo to zarekwirowany...
Digiel może do, dozwolony, ale tłumik z powiększonym magazynkiem już nie.
Digiel.
No i chuj, jutro jest kupy, kupowany klimatyzator od Turka.
Powiększony
Dzięki, Sergiusz.
Te pieniądze ja składam w origami. Ty po jednej bombie, czerwony jak dynamit. Płonie cały świat, bo każdy stoi za nami. Wyjebałeś się na skład, to licz się z konsekwencjami. Czasy nadeszły takie, w których każdy goni pęgę, w których lepiej oddać macie chuja niż królewnie serce. Poprosi cię o szluga, później będzie chciała więcej. Jak ona nie odbierze, bo roboty pełne ręce. Origami kiedyś w szkole na technice, dzisiaj origami to ja mam jak liczę.
To nie miało tak być. miał być wstyd,
Przypływa tsunami, bo zalewa tą ulicę. Mój ziomek zdrów jak ryba, a nie chory na gruźlicę. Moje crew, suko, znów nie masz wjazdu. Nie dospawa na pizdo, wypierdalaj, pakuj mandżur. Jak przypierdolę w lampę, to zatrzęsie się abażur. Gdy jesteśmy na łajbie gotowi do abordażu. Origami, origami, origami. Tu pieniądze nie leżą pod nogami.
Panie adwokacie, minigany są
Origami, origami. Zaglądają szmaty w kieszeń z bilonami. Zaglądają szmaty w kieszeń z bilonami. Zaglądają szmaty
Da, da, da,
Tchenitrozyniak przesyła tysiąc złotych. Nie jęcz mała.
Ale mam plan, jak was kurwy wszystkich oszukać.
Pan opatrzony już?
Tak, no.
Ja po prostu w pewien dzień, jak mi się już nie będzie tego przedłużanego chciało prowadzić, wejdę...
Pieniądze ja składam origami, ty po jednej bombie, czerwony jak dynamit. Płonie cały świat, bo każdy stoi za nami. Wyjebałeś się na zła, to liczę konsekwencjami. Nadeszły takie, w których każdy...
Spierdalaj, nie wysyłaj pieniędzy!
Chuja niż królewnie serce, poprosi cię o szluga, później będzie chciała więcej. Ja w nie odwiedzę, bo roboty pełne ręce. Origami kiedyś w szkole na technice, dzisiaj origami to ja mam jak pliki liczę. Przypływa tsunami, bo zalewa tą ulicę. Mój ziomek zdrów jak ryba, a nie chory na gruźlicę. Moje crew, suko, znów nie masz wjazdu. Nie dospawa na pizdo, wypierdalaj, pakuj mandżur. Jak przypierdolę w lampę, to zatrzęsie się abażur. Gdy jesteśmy na łajbie gotowi do abordażu.
Nie słyszę cię,
Origami, origami, origami.
Nie bij mnie, bo ci zajebie.
Pod nogami. Origami, origami, origami. Zaglądają szmaty w kieszeń z bilonami. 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 W kieszeń z bilonami.
Tchenitrozyniak przesyła tysiąc złotych. Uśmiechnij się.
Ty masz fulla, Lukas?
Wiecie, co jest najbardziej zabawne? Magda do mnie mówi: ja mam raz w roku wolne na dwa tygodnie i mam nadzieję, że pojedziemy gdzieś, jak będę miała te wolne przez te dwa tygodnie.
piętnaście złotych. Pozdro od Sergiuszka.
No pojedziemy wszyscy razem najwyraźniej, <laughs> kurwa.
Mówią, że pseudogangsterzy, ja pierdolę waszą mamę. Szkoda kurwo jedna z drugą, ja nigdy tak nie myślałem. Wasze słowa zwykłe szamboszczyny wymieszane z kałem. Ja z drużyną tak wysoko, pod nami jest Eiffel Tower.
Ze mną parę głów dalej, my tworzymy nowy wave. Mówią ego wyjebane, a kurwa jakie mam mieć.
Liczę się ze zdaniem brata, reszta chuj obchodzi mnie. Biała wdowa jak armata wystrzeliła na was sieć. Chociaż nie mam prawa jazdy, to jeździłem na dowozie, żeby pomóc sobie suko, a nie żeby czegoś dowieść. Już nie muszę robić rzeczy, o których nigdy nie powiem. Bratia dusza to mój kompas, obrałem właściwą drogę.
Ja nie chcę z nim siedzieć.
A ty mi daj zdjęcie.
Kolego, kolego.
Tchenitrozyniak przesyła pięćset złotych.
Eee, Czterech.
Przyjaciel.
To niezależnie co mu kurwa powiesz, bo jak mu powiesz, że jest śmieciem, to wyślę. Jak mu powiesz, że jest kumplem, to wyślę. Jak mu powiesz,